Magda Gessler spedza swieta w biesiadowania zdarzyl się wypadek. Magda Gessler jest jedna z najbardziej popularnych polskich restauratorek. Swoja slawę zawdzięcza programowi Kuchenne Rewolucje, który z samym gotowaniem ma niewiele wspólnego. Gessler ratuje upadające lokale po doglebnym przeswietleniu zyciowej sytuacji wlascicieli. Zmienia ich podejście do prowadzenia interesu i uczy, jak odnaleźć się na rynku gastronomicznym. Klientów do lokalu przyciąga nazwisko prowadzącej i reklama, jaka zyskuje lokal w show. Sama Magda Gessler z gastronomią związana jest dopiero od czasu swojego ślubu z Piotrem Gesslerem, który wywodził się z rodziny restauratorów. Małżeństwo prowadziło restaurację u Fukiera, której właścicielka do dziś jest Magda. Popularna dziś restauratorka wniosła wówczas pasję i zamiłowanie do sztuki. Prowadząca Kuchenne Rewolucje jest w rzeczywistości malarka, absolwentka Królewskiej Akademii Sztuk Pięknych Święty Ferdynanda w Madrycie. Magda Gessler do dzisiaj lubi malować. Jej dzieci Tadeusz i Lara poszli w stronę gastronomii. A malarstwo i artystyczne podejście do życia wypominają mamie. Rodzina Gesslerów wyjechała na święta do Berlina. W Wielka Sobotę biesiadowali w jednym z lokali stolicy Niemiec. Na stolach pojawili się przystawki, sery, winogrona, a także i wino. Niestety Magda Gessler w pewnym momencie oblała się czerwonym winem. Jej białe spodnie były zupełnie zniszczone. Również biała spódnica Lary została zaplamiona. Syn Magdy, Tadeusz Muller, próbował osuszać i czyścić spodnie mamy. Jednak z czerwonym winem nie miał dużych szans. Restauratorka wpadła chyba na pomysł, że białe wino zmyje czerwone, bo w pewnym momencie chwyciła za kieliszek białego wina i zaczęła się polewać jego zawartością. Tadeusz protestował. Mama, to nic nie daje. Idź z tym kieliszkiem. Wiem, że jesteś malarka, ale... Kropka. Nie. Przestań. Nic nie schodzi. Idź stąd, strofował Magda rozbawiony syn. Magda Gessler napisała pod opublikowana relacja. Na plamy z czerwonego wina tylko białe? Tak czy nie HMM. Sól. Tadeo nieustraszony. Fani restauratorki pospieszyli z dobrymi radami na pozbycie się plam z czerwonego wina. Tylko zimna woda jak najszybciej. Tylko woda utleniona z płynem do naczyń uratuje te portki. Byli też tacy, którzy uważają, że ze spodni restauratorki już nic nie będzie. Ale nie ma co się przejmować, skoro świetuje się w tak wyśmienitym towarzystwie, jak własna rodzina. Szkoda białego wina, beda nowe spodnie. Tak trzeba świetować. A waszym zdaniem, co by pomogło usunąć takie plamy?